Cześć, witam wszystkich hodowców. Słuchajcie, krótki filmik taki. Często pytacie jak, co, jeżeli chodzi o obcinanie paznokci, pazurków może tak. Słuchajcie, pokażę wam szybko taki, taki krótki filmik, no. Jak ja to robię, jak ja to obcinam. Na czym polega, żeby nie obciąć mu palucha albo tej błonki, tej, tej krwinki nie przeciąć. Mm, słuchajcie, wiadomo, że jedną ręką jak się trzyma kanarka i, i obcina i filmuje, trochę słaba sprawa, no ale postaram się, tak? Słuchajcie, zobaczcie. Kanarek. Tak, nie patrzcie na moje paznokcie, tylko na paznokcie kanarka. Widzicie doskonale, prawda? Wiem, że światło trochę oszukuje, bo to LEDowe. Ale widać doskonale, gdzie ma tą czerwoną krwinkę. Zobaczcie. Widzicie? Zobaczcie. Widać ją doskonale. Gdzie jest biały pazur, a gdzie jest ta czerwona żyłeczka, której no nie wolno nam naciąć, ponieważ no będzie krwawił. No jeżeli będzie krwawił, to się nic nie stanie nadzwyczajnego. Niemniej jednak będzie zaraz cały ubrudzony, patyczki, klatka, co niektórzy yy, nowi hodowcy w szoku i tak dalej, i tak dalej, prawda? Słuchajcie, tak jak widzieliście, tak wygląda paznokieć. Zwykły obcinacz do paznokci, nic nadzwyczajnego. Zobaczcie teraz. Ptaka trzymacie jedną ręką, drugą trzymacie obcinacz, nic prostszego, tak? Chlast. Obcinamy pod tym kątem, jakim jest prawdziwy pazur. Nie w drugą stronę. Zobaczcie, najłatwiej widać na tym długim pazurze. Proszę. Pyk. Pyk. Kolejny pazur. Zobaczcie, widać krwinkę czerwoną? Widać z daleka. Trochę, no, ptak się stresuje. Zobaczcie, myk. Myk. Zobaczcie. Lepiej troszeczkę dłużej obciąć, niż mu obcinać tą krwinkę. Zobaczcie. Widać krwinkę, widać. Tu w tym miejscu. Zobaczcie.
Zobaczcie, jak pięknie. Niektórzy kombinują jakieś nożyczki dla psów, dla kotów. Nie wiem, jeszcze dla świętego Mikołaja i w ogóle po co to? Zwykły obcinacz do paznokci, zobaczcie. Zobaczcie, jak pięknie jest wszystko. Przed lęgami na, należy takie coś zrobić, ponieważ żeby ptak się przyzwyczaił do tego, że ma coś innego. O. O. Zobaczcie. Wszyscy zadowoleni. Zobaczcie. E, tu mam swojego kędzierzawego, tak? Wiadomo, one troszeczkę łapki mają inne. Pokręcone pazury. No tak ma być. Natomiast zobaczcie. Nadal widać czerwoną krwinkę, czyli tam, gdzie przepływa krew. I nadal tniemy powyżej tego. Tak, zobaczcie. Myk. O. Myk. O, proszę bardzo, tu ładnie widać. Zobaczcie, pyk. O. No, za słabo przycisnąłem. Proszę. Myk. I tak są skrócone według tego, co było. Czyli na patyczku mam wygodniej siadać. Proszę. O. Myk. Który jeszcze został? Proszę, ten. Myk. Jest super. Jest super. Proszę. Maluch zadowolony. O. Proszę bardzo. Kolejny ptak. Kolejne pazury, które są troszeczkę za długie. I myk. Proszę, bierzemy kolejnego. Myk. I kolejny. Myk. Myk. Ten też troszeczkę przydługi. Myk. Tu takiego mamy długiego. Co się dzieje, jak są za długie pazury? No wiadomo, no przecież ptak, gdy usiądzie na patyku, dotyka pazurami do swojej łapy. Niepotrzebnie ją kaleczy. I tak dalej, i tak dalej. Proszę, myk. Tym razem koroniaty, patwanek. O. Proszę bardzo, jaka ładna łapka. Słuchajcie, a więc tak wygląda przycinanie pazurków.
No wiadomo, u kanarków pazurki bardziej przyrastają niż mm, dzioby. Zdarzają się, że i dzioby oczywiście też, no dzioby wtedy też trzeba wziąć pod światło i przyciąć tak jak trzeba. No, taki szybki filmik wam pokazałem, jak ja to robię. Najprostszy sposób, nie ma co kombinować, wozić do weterynarza, stresować ptaka i w ogóle jak tam nieraz czytam na tym naszym forum, jakie wy macie pomysły, to po prostu ręce opadają. Po co? Pytam się delikatnie, po co? Przecież najprostszy sposób jest zawsze najlepszy. Sam, sami obcinamy obcinacz w domu, nie nożyczkami, nie jakimiś urządzeniami, nie wiem jaki i tak dalej, i tak dalej. Zwykły obcinacz do paznokci, tak? No, także z mojej strony to tyle. Pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia i do zobaczenia.